Cześć, nazywam się Magdalena Chorzewska. Być może znacie mnie z Insta Poradni na Instagramie albo na TikToku. Mam przyjemność odpowiadać na Wasze pytania także tu, w Kąciku Miłosnym. A teraz pytanie od Nikoli. Seks w moim związku to totalna porażka. Kocham mojego chłopaka, ale strasznie nudzę się z nim w łóżku. Zawsze jest tak samo. Proponowałam mu różne rzeczy, jednak on w ogóle nie jest chętny na eksperymenty. Przez to coraz częściej myślę o innych facetach, fantazjuję na ich temat. Boję się, co będzie dalej. Czy to już zdrada emocjonalna i czy powinniśmy się rozstać? Droga Nikola, jeżeli chodzi o fantazje seksualne, to bardzo zdrowo jest je mieć i one w ogóle są takim początkiem do pobudzenia seksualnego i większość ludzi fantazjuje. Najczęstsze fantazje to fantazje o trójkątach seksualnych albo o współżyciu z osobami tej samej płci. Zastanawiam się, o czym ty fantazjujesz. Więc yy, czy fantazja seksualna jest zdradą? Nie, nie jest zdradą, bo to jest w twojej głowie, a wolność Tomku w swoim domku. No to, co w twojej głowie, to w twojej głowie. Zdradą byłoby już, gdybyś realizowała tą fantazję z kimś. Albo gdybyś dążyła do realizacji fantazji z jakimś człowiekiem, którego byś gdzieś poznała, bylibyście w kontakcie, nawiązywałaby się między wami relacja, to można nazwać już zdradą, więc bądź spokojna, nie robisz nic złego. Po drugie, jeżeli fantazjujesz, e, będąc w pewnym sensie niezaspokojoną we własnej relacji, to jest to też całkiem naturalna reakcja. No, po prostu masz brak, brak bodźców, brak pozytywnych doświadczeń, tak? Czy takich doświadczeń, jakie chciałabyś mieć, a jeżeli w związku w łóżku panuje nuda, no to prędzej czy później szuka się czegoś e, atrakcyjnego. Też chciałam powiedzieć, że jeżeli chodzi o seks, to on na początku bywa ekscytujący z tym samym partnerem, a później, jeżeli nie wprowadzamy pewnych nowości, zmian, no to staje się po prostu nudny i trzeba o tym pamiętać, że my się dosyć szybko przyzwyczajamy do różnego rodzaju atrakcji. No i też nie chodzi o to, żeby nie wiadomo co tam wymyślać, bo musi być wam komfortowo i w każdej relacji bardzo ważne jest określenie jednak jakichś norm i granic, bo ludzie mogą mieć zgodę na różne rzeczy i niezgodę na różne rzeczy. Natomiast bardzo ważne jest też rozwijanie się w sztuce miłosnej i można to robić na bardzo wiele sposobów, ale bardzo ważne jest to, żeby osoba partnerska była na to otwarta. A z tego, co piszesz, to bardzo kochasz swojego chłopaka, ale nudzisz się z nim w łóżku. I to jest ważne, że tam jest jednak ten wątek związany z uczuciem i myślę, że to będzie was ze sobą trzymać, ale seks jest w pewnym sensie takim klejem pomiędzy ludźmi. No jak brakuje dobrego seksu w związku, to prędzej czy później może dojść do pewnego rozłamu, dlatego że ta frustracja będzie też wychodziła na wielu innych polach. Na przykład będziesz się na niego częściej złościć, być może też to, że nie będzie tej bliskości takiej, o jakiej myślisz, będzie prowokowało jakieś inne problemy czy czy właśnie frustrację. Także co my tu mamy? Że zawsze jest tak samo. Ja bym ci proponowała, żebyś zapytała twojego chłopaka, czy jemu się podoba w tym łóżku, czy on jest usatysfakcjonowany, czy jest coś, co chciałby zmienić. Jak on odbiera twoje prośby o to, że, że, żebyście coś zrobili wspólnie, coś innego, coś nowego. Bo ja rozumiem, że on tutaj napisałaś, że nie jest chętny na eksperymenty. I też pytanie, co on postrzega jako eksperymenty, też jaka jest jego taka droga rozwoju seksualnego, bo być może trafiłaś na osobę, która jest dosyć taka sztywna w tych swoich ramach i nie bardzo chce się rozwijać w sztuce kochania, no bo tak się niektórym ludziom wydaje, że przecież, przecież to jest takie naturalne, że każdy wie, jak uprawiać seks. To trochę jak z piłką nożną, wszyscy są ekspertami, ale wypuść ich na boisko, no to może okaże się, że nie będą wiedzieli, co to jest spalone i nie będą w ogóle potrafili biegać. Tak samo w łóżku. To jest taka umiejętność, której człowiek naprawdę może się nauczyć. I w ogóle w takim e, dobrym związku, ale mam na myśli w związku, w którym ludzie rozmawiają o tym, co ich kręci, co im się podoba, co ich podnieca, e, jest dużo przestrzeni na ten rozwój. Gorzej jest w takich związkach, gdzie ludzie nie chcą rozmawiać o seksie, gdzie to jest temat tabu, albo gdzie kobiety na przykład udają orgazmy, no bo nam jest łatwiej udawać orgazm, um, i potem się dziwią, że tego orgazmu nie mają. No jeżeli ten mężczyzna na przykład albo inna kobieta tak myśli, że, że robi wszystko okej, no to, no to będzie tak robił czy robiła dalej. Więc bardzo ważne jest zakomunikowanie drugiej osobie, jakie my właściwie mamy oczekiwania, co nam się podoba w łóżku, co nas podnieca, co nas kręci. Może być tak, nie wiem, to moja fantazja, że te twoje fantazje nie są akceptowalne przez twojego chłopaka, że być może jesteś bardziej otwarta na przykład na otwarty związek, co też jest jakąś opcją w takich związkach, gdzie jest miłość, a seks kuleje i druga osoba nie jest otwarta na zmiany. I tych związków otwartych rzeczywiście jest teraz coraz więcej. Takie jest moje doświadczenie gabinetowe. Ale żeby otworzyć związek, to też trzeba być na to gotowym. A jeżeli twój chłopak nie chce rozmawiać tak o tych eksperymentach, czy nie jest na nie otwarty, no to tym bardziej nie będzie otwarty na związek otwarty. Co my tu jeszcze mamy? To myślenie o tych innych facetach, ono będzie się nasilać, jeżeli twoja frustracja seksualna będzie sobie trwać dalej. I oczywiście może to doprowadzić do, do rozłamu, bo też chciałam powiedzieć, że kiedy w związku brakuje tak ważnej kwestii, jaką jest współżycie, jaką jest seks, to prędzej czy później może też zabraknąć paliwa w postaci uczuć, bo te uczucia też mogą się wypalić. Dlatego bardzo ważne jest, żebyś zakomunikowała swojemu chłopakowi, że to jest dla ciebie bardzo istotna kwestia i że chciałabyś, żebyście nad tym seksem popracowali. Można też zgłosić się do seksuologa, do psychoseksuologa, który pomoże wam pokonać różne bariery i nawzajem zaspokoić swoje potrzeby. Pewnie teraz zastanawiasz się, w jaki sposób możesz porozmawiać ze swoim chłopakiem o seksie, o tym, co jest dla ciebie przyjemne, o tym, co ciebie kręci. Ja myślę, że najprostsze rozwiązanie jest najlepsze. Nie ma co tworzyć kwadratury koła i tłumaczyć właśnie dookoła, bo mężczyźni lubią konkret. I myślę, że też bardzo ważne jest powiedzenie o tym, że widzisz, że, że się stara, że lubisz to czy tamto. Bardzo ważne jest podkreślenie tego, co jest okej. I jednak patrzenie na to życie seksualne w kierunku takim rozwojowym, czyli chciałabym spróbować tego, chciałabym zobaczyć, jak to by było, gdybyśmy to zrobili tak, albo tak, albo w takiej konfiguracji. Tutaj też poma- pomagają filmy erotyczne. Mówię o takim, takich soft erotykach, a nie o hardkorowym porno, bo te filmy też powodują, że ludzie po pierwsze modelują, czyli trochę zgapiają z tych aktorów, a po drugie samoistnie zaczynają rozmawiać o seksie. Ja myślę, że to jest temat tabu w wielu um, środowiskach, w wielu domach, więc nie dziwię się, że ludzie czasem nie potrafią rozmawiać o seksie i kobiety o wiele więcej czytają na ten temat, słuchają, więc nie zakładaj, że jesteś ze swoim chłopakiem na tym samym poziomie chociażby świadomości, ale myślę, że takie mówienie o, o sobie, o swoich potrzebach właśnie, o tym, gdzie ma ciebie na przykład dotknąć, jak ma ciebie dotknąć, ale też pytanie, jak ja mogę ciebie dotykać albo co ty lubisz, będzie takim, taką fajną rozmową, gdzie ty będziesz mówiła o sobie, a jednocześnie będziesz zainteresowana tym, co jemu się podoba albo na co byłby otwarty. Myślę, że to jest też temat taki, um, którego nie załatwicie podczas jednej rozmowy i warto do rozmów na temat seksu wracać, na przykład po seksie, tak, co ci się podobało, co, co było za mocno, co było za słabo, co za lekko, albo na temat fantazji, bo możecie razem rozmawiać o fantazjach seksualnych, możesz jego zapytać, czy takie miewa. Naprawdę ludzie w różny sposób eksperymentują w łóżku i myślę, że warto zobaczyć, na ile twój chłopak jest otwarty, jaki ma ten punkt wyjściowy, bo jeżeli dla niego trudne jest nawet rozmawianie o eksperymentowaniu w łóżku, to może właśnie dobrym pomysłem będzie na początku, nie wiem, poczytanie razem jakiegoś artykułu na temat seksu, um, pooglądanie jakiegoś filmu, czy w ogóle poruszenie takiego tematu, żeby zobaczyć, jaka jest jego wiedza i taki punkt wyjścia. Natomiast może naprawdę okazać się, że tam no, zderzysz się ze ścianą, z murem i zachęcam ciebie też do tego, żebyś właśnie rozważyła sobie, czy jesteś w stanie być w relacji, w której ten seks no, nie będzie na tyle satysfakcjonujący dla ciebie, że będziesz zadowolona. I czasem ludzie z tego powodu niestety też się rozstają.
Takie jest moje doświadczenie gabinetowe i, i myślę, że też jestem w stanie to zrozumieć, dlatego że w ostateczności różne rzeczy są dla nas istotne i seks też jest ważny. Nikola, chciałam Ci bardzo podziękować za ten list. Mam nadzieję, że jednak Twój chłopak będzie w miarę elastyczny i że będziecie mogli eksperymentować i odczuwać obopólną satysfakcję. Czekam na Wasze dalsze listy. Do zobaczenia.